Cześć, witam. Obecnie bardzo popularna i wiele się <clears throat> o niej mówi jest ta książka, czyli Natalia de Barbaro, Czuła przewodniczka, Kobieca droga do siebie. Przeczytałam, ale o tej książce za chwilę. Zacznę od książki tytułowej z tego filmu, czyli Salve Femina, Magdalena, już Wam mówię, Magdalena, zanim pokażę książkę. Salve Fe-, Femina, Magdalena Gaładyk. Magdalena Gaładyk jest malarką, i, ale i zilustrowała tę książeczkę, ale też dokonała wyboru tekstów i tak dalej. Najpierw ją pokażę. Tak wygląda książeczka Salve Femina. No i co Wam przypomina? Oczywiście macie rację. Książeczkę do nabożeństwa. Tutaj jest wstążeczka albo modlitewnik. Bardzo ciekawa, ciekawy pomysł. Wydawnictwo poznańskie Albus chyba się nazywa. Wydało tę książkę i tak naprawdę jest to co? Jest to sto mini biogramów feministek, kobiet znaczących w Polsce i omówione są w sposób następujący. Jak mówię, mini biogram, portret namalowany tutaj przez autorkę i ewentualnie no, jakiś cytat <clears throat> z wypowiedzi, pism tych kobie-, tych kobiet. I e, jakie to są kobiety? Przeczytam wszystkie nazwiska, bo warto je sobie przypomnieć, albo jeżeli ktoś nigdy nie słyszał, to usłyszeć, że były takie kobiety, które miały znaczenie dla innych kobiet. I są to <clears throat> Bibianna Moraczewska, Narcyza Żmichowska, Helena Modrzejewska, Eliza Orzeszkowa, Maria Konopnicka, <clears throat> Amal, <clears throat> przepraszam, Amalia Krieger, Maria Lowej, Maria Siedlecka, Paulina Kuczalska-Reinschmit, Cecylia Walewska, Maria Dulębianka, Izabela Moszczyńska-Rzepecka, Olga Boznańska, Zofia Daszyńska-Golijska, Justyna Budzyńska-Tylicka, Kazimiera Bujwidowa, Władysława Habichtówna, Maria Skłodowska-Curie, Stefania Sempołowska, Róża Luksemburg, Marcelina Kulikowska, Zofia Moraczewska, Nina Niowilla, Zofia Prausowa, Dorota Kłuszyńska, Aniela Gruszecka, Zofia Nałkowska, Zofia Sadowska, Stefania Zahorska, Zofia Stryjeńska, Maja Berezowska, Stanisława Paleolog, Stanisława Dowgiłówna, Jadwiga Sikorska, Janina Kosmowska, Zofia Bultarowicz-Dzielińska, Anda Kiszman, Maria Morska, Helena Jurgielewicz, Pola Negri, Katarzyna Kobro, Tamara Łempicka, Irena Krzywińska, Wanda Grabińska, Diana Reiter, Maria Jarema, Marta Suchanek-Kłyszewska, Anna Świrszczyńska, Irena Sendlerowa, Maryla Friedwald, Jadwiga Jędrzejowska, Cywka Leptkin, Maria Leśniewska, Zuzanna Ginczanka, Michalina Wisłocka, Wisława Szymborska, Maria Janion, Alina Szaposznikow, Wanda Traczyk-Stawska, Anna Walentynowicz, Magdalena Abakanowicz, Maria Orwid, Natalia L L, Maria Czubaszek, Ewa Łętowska, Krystyna Kofta, <clears throat> Wanda Rutkiewicz, Anda Rottenberg, Ewa Partum, Zofia Kulik, Izabela Gustowska, Agnieszka Holland, Bożena Umińska-Kef, Hanna Bakuła, Ewa Hołuszko, Izabela Jaruga-Nowacka, Małgorzata Chmielewska, Małgorzata Fuszara, Kora, Grażyna Ginalska, Alina Pienkowska, Alina Cała, Henryka Krzywonos, Monika Płatek, Kinga Dunin, Anna Grodzka, Wanda Nowicka, Magdalena Środa, Ewa Osowska, Olga Tokarczuk, Katarzyna Kozyra, Magdalena Żernicka-Goetz, Manuela Gretkowska, Kazimiera Szczuka, Joanna Bator, Joanna Piotrowska, Anna Leszuk, Agnieszka Graf, Iwona Demko, Sylwia Hutnik, Agnieszka Gajewicz-Skrętna. To są y, kobiety, których biogramy i cytaty z ich prac czy wypowiedzi znajdują się w tej książeczce. Oprócz tego mowa jest o mm, strajku kobiet, a także zamieściła autorka tutaj kalendarium, kalendarium <clears throat> e, walki polskich kobiet o <clears throat> prawa wyborcze, o w ogóle swoje prawa. Wszystko, cała książeczka zaczyna się cytatem z, już wam mówię, cytatem z Simone de Beauvoir i jej książki Druga płeć. <clears throat> Nie rodzimy się kobietami, stajemy się nimi. Ten cytat i tak ilustrowana jest Simone de Beauvoir. Natomiast ja wybrałam sobie cytat z Wandy Rutkiewicz, to, Wan, to znaczy Wanda Rutkiewicz, himalaistka, wszyscy wiemy, powiedziała tak: nigdy nie godziłam się na rolę kobiety przedmiotu, zarówno w górach, jak i w życiu codziennym.
No i teraz chwila o portretach kobiet, bo pokażę teraz <clears throat> portret Wandy Rutkiewicz. Nie wiem, czy rozpoznalibyście himalaistkę na tym portrecie. Ale co do sztuki i sposobu portretowania nie będę się wypowiadała. Natomiast książeczka cenna o tyle, że przypomina tyle nazwisk, o których być może nie słyszeliście. Ja o bardzo wielu nie słyszałam i o ich zasługach właśnie w walce o prawa kobiet, o tym, co dla kobiet zrobiły. A więc kobietę, a więc książkę Salve Femina, czyli Bądź pozdrowiona kobieto, naprawdę polecam. Nie tylko jako ciekawostkę wydawniczą, ale <clears throat> no, jako ważny głos w dyskusji o kobietach. I wreszcie przechodzę do <clears throat> książki, jak już mówię, bardzo często omawianej, czyli tej, Czuła przewodniczka. Autorka jest psycholożką, terapeutką, przychodzą do niej kobiety z różnymi problemami. Ona te problemy nazywa, przedstawia no, życie współczesnych kobiet, ich, jak mówię, problemy, a także je klasyfikuje na pewne typy, o których za chwilę. Przeczytałam tę książkę, nie, miałam duże oczekiwania co do tej książki, ale myślę, że nie jest ona dla mnie, czyli nie jest ona dla kobiety w moim wieku, wieku, która ma sześćdziesiąt pięć lat, ponieważ e, odniosę się do pytań e, zawartych na ostatniej stronie. Dlaczego nie żyjemy tak, jakbyśmy chciały? I to nie jest pytanie do mnie, ponieważ ja żyję tak, jakbym chciała. Dlaczego nie robimy tego, co nam służy? Ponieważ wiemy, co nam służy. Ja robię tylko to, co mi służy. Mogę sobie już na to pozwolić. Dlaczego trzymamy się starych, obcych nam wzorców, jakby naszym życiem rządził jakiś złośliwy sufler? No, mogę z pewną nieśmiałością o sobie powiedzieć, że kto jak to, ale ja nie trzymam się starych, utartych wzorców, na co możecie mieć dowód, oglądając choćby moje filmy. I dlaczego same od siebie odchodzimy? Wprost przeciwnie. Ja wreszcie w moim wieku, w moich latach do siebie doszłam. A do siebie, czyli jako kobiety, jako osoby, jako człowieka. Oczywiście zabrało mi to trochę czasu. Natomiast autorka, no jak mówię, z tymi wszystkimi nie ma w tej książce niczego dla mnie odkrywczego, nowego. Na pewno ta książka mojego życia nie zmieniła.
W pierwszej części mamy klasyfikację kobiet, czyli jest to kobieta królowa śniegu, męczennica i potulna. Z perspektywy czasu, znaczy patrząc wstecz, mogę powiedzieć, że ja byłam osobą potulną, to znaczy taką, która spełniała oczekiwania innych, nigdy się nie wychylała, ale do czasu. Tutaj jest też o męczeństwie emocji, czyli swoje emocje skrywam po to, żeby inni mogli swoje emocje uzewnętrznić. Jak pisze autorka, nie wynika to z empatii, tylko ze strachu. Tak, ja taka byłam, bałam się. Ale wszystko to, to, to znaczy to zmieniało się z biegiem czasu, z biegiem zyskiwania doświadczeń życiowych. Przełomowe były dla mnie może nie tyle studia, ile praca i wybór zawodu. Już niejednokrotnie Wam powiedziałam, że zawód, który wybrałam, czyli zawód nauczycielki, spowodował, że z biegiem czasu stawałam się kobietą inną, odważną, liderką, wiodącą, tak nieskromnie mogę o sobie powiedzieć. A druga część książki, no to jakby to powiedzieć, no dla mnie nie była zupełnie interesująca. Ale rozumiem młode kobiety, które to w moim, w mojej młodości nie było takich książek. Być może wtedy zrozumiałabym już <clears throat> wiele rzeczy wcześniej, nie musiałabym się borykać z problemami, które miałam, jak każda kobieta w tamtych czasach, więc być może dla młodych kobiet jest to coś nowatorskiego i odkrywczego. Dla mnie nie. Czasami irytuje mnie również taki język dosyć egzaltowany, taki trochę wymyślony za bardzo, więc nie będę, nie jestem i nie będę entuzjastką czułej, czułej przewodniczki. Ale jeszcze raz powtarzam, młodym kobietom być może ta książka jest potrzebna, na pewno jest potrzebna i stąd wiele tych entuzjastycznych głosów. Po lekturze tej książki jednej i drugiej znalazłam w sieci taki cytat, który pasuje, myślę, do mnie jak ulał. Pozwólcie, że go teraz przeczytam. Co mnie nie zabiło, to mnie wzmocniło. Teraz jestem stara i twarda, jak żelki z... No i tutaj możecie sobie wstawić nazwę ulubionego albo mniej ulubionego mm, sklepu. To taki cytat na podsumowanie. Ale co bardziej mi się podobało od y, czu, czułej przewodniczki, to jest Julia Hartwig i jej wiersze. O tych wierszach, których zaraz opowiem, dowiedziałam się z kanału Znalezione Przeczytane. Tam Anna, wykonując tak o wierszach w mieście, właśnie opowiedziała o tych dwóch, które Julia Hartwig napisała już w dwudziestym pierwszym wieku, to znaczy chyba zaraz w dwa tysiące drugim roku, i zostały zamieszczone w tomie Inna wyspa. A te wiersze to, i one do mnie bardzo przemówiły, Oda feministyczna, Oraz drugi, Rady dla tej, którą nazwano kobietą. Oda feministyczna zaczyna się tak. Myślałam, domagają się prawa bachtanek, mus, pretensjonalnych mówczyń, dyskutantek. Ale odsłoniły się przede mną dachy domów i zobaczyłam udręczone twarze nad parą wrzącego garnka i napięte ramiona dźwigające codzienne ciężary. Oczy otępiało, otępiałe ze zmęczenia, głowy opustoszałe z wszelkiej myśli albo wypełnione głupstwem byle jakości. Zobaczyłam młode matki kołyszące rozkrzyczane niemowlęta w porze przygnębiającego przedświtu. Zobaczyłam moje siostry w uciśnieniu i rozpaczy. Nie te, które obdarzone łutem szczęścia na zbiegu okoliczności i talentu zdobyły cudem krótkie klucze do miejsc, gdzie zabroniony jest wstęp kobietom. Oba wiersze polecam, cały tomik Julii Hartwig polecam. Oba wiersze są dosyć długie, a więc można o nich dyskutować, nad nimi rozmyślać. I co? No i te teksty, jak mówię, przemówiły do mnie bardziej niż czuła przewodniczka. I teraz, w jednym z ostatnich numerów Polityki przeczytałam taki artykuł Kobiety objaśniają świat. Jest to artykuł mm, Polski czytelnik najczęściej jest kobietą i sam rynek książki się sfeminizował. Mamy wysyp esejów i powieści w tym nurcie, ważne wznowienia, ale i pierwsze przekłady głośnych na świecie dzieł feministycznych. I mowa jest tutaj o książce napisanej przez Agnieszkę Graf. Książka nosi tytuł Świat bez kobiet. Pod, jej pierwsze wydanie miało miejsce dwadzieścia lat temu, a teraz jest wznowienie. I autorka y, Aleksandra Żelazińska napisała o tej książce tak. Niewielka w sumie książka Graf, Biblia polskiego feminizmu, faktycznie wpada w ręce w okolicach dwudziestego roku życia. Sama czytałam ją przed laty cichcem na mniej absorbujących wykładach. Może to tak nazwijmy, inicjacja feministyczna zaczyna się nieco wcześniej, skoro pokolenie, które wyrosło od daty pierwszego wydania książki, do wznowienia jest już inne, bardziej otwarte na świat, z nim połączone i cokolwiek by o nim mówić, na pewno nie ma zgody, by był to świat bez kobiet. Więc proszę o dyskusję na temat O czym jest książka Agnieszki Graff? Dlaczego nazywana jest Biblią polskiego feminizmu? Bo feminizm jest mi jednak, e, znaczy obcy w tym sensie, że nie żyję, nie wiem o nim dużo, mm, próbuję zrozumieć, więc dlaczego Agnieszka Graff to Biblia polskiego feminizmu? I <clears throat> proszę o podpowiedzi tytułów książek, które pozwolą mnie w moim wieku sześćdziesiąt plus zrozumieć e, feminizm jako taki nurt społeczny, nurt ważny dla wszystkich kobiet na świecie. A więc kończę Agnieszką Graff. Wszystkie książki, które dzisiaj pokazałam, polecam i czekam na Wasze opinie o nich. Bardzo, bardzo zapraszam do dysku. A, jeszcze jedno słowo. Maskulinizm. O, bo szukałam przeciwieństwa feminizmu i to mi wypadło, że to jest maskulinizm. O maskulinizmie też podyskutujmy. Nie, jeszcze jedno słowo, przepraszam. Mansplaining. Mansplaining. Co to jest mansplaining? Zapraszam do dyskusji. Dziękuję. Do zobaczenia.